Piekarnik Amica ED77589BA+ Q-TYPE Pyro to reprezentant nowej linii piekarników do zabudowy, zaprojektowany i zbudowany z wykorzystaniem najnowszych technologii tak, aby codzienna praca w kuchni była nie tylko przyjemna, wygodna, ale również bezpieczna. Zapomnij o żmudnym i czasochłonnym czyszczeniu piekarnika. Skorzystaj z opcji czyszczenia pyrolitycznego, w której piekarnik rozgrzewa się do temperatury 480 stopni Celsjusza, eliminując wszelkie zabrudzenia, włącznie z uciążliwymi plamami tłuszczu. Masz do wyboru trzy opcje czasowe: 120, 150 lub 180 minut. Dopasuj je do poziomu zabrudzenia komory. Jeśli masz otwartą kuchnię połączoną z salonem, z pewnością docenisz SmellCatalyst. To katalizator zapachu, który zapewnia czyste i bezwonne powietrze podczas pracy piekarnika. Katalizator ulokowany w kominie piekarnika rozgrzewa powietrze w jego wnętrzu do temperatury 450 do 480 stopni Celsjusza, dzięki czemu cząsteczki tłuszczów i zabrudzeń są spalane na bieżąco. Nie tylko nie ma nieprzyjemnych zapachów, ale również tłuszcz nie osadza się na meblach czy zasłonach. Sterowanie piekarnikiem nigdy nie było tak proste. Wyświetlacz tekstowy LCD z asystentem gotowania TZ wyposażono w aż 37 gotowych programów pieczenia, blokadę rodzicielską czy funkcję eko. Wszystko w jednym miejscu. Co więcej, tym piekarnikiem możesz sterować zdalnie za pomocą smartfona. Moduł Wi-Fi wbudowany w piekarnik pozwala na sterowanie nim nawet poza domem. Za pośrednictwem aplikacji Amica Home możesz na bieżąco kontrolować i uruchamiać różne programy i funkcje piekarnika. Masz cztery typy połączenia do wyboru: AP, LAN, WAN lub Auto. Elegancki podświetlany uchwyt pokazuje, jak mocno rozgrzany jest piekarnik. Włączy się podczas pieczenia, a wyłączy dopiero po jego zakończeniu, kiedy temperatura spadnie poniżej 40 stopni Celsjusza. Koniec z oparzeniami podczas wyjmowania potrawy z piekarnika. Urządzenie posiada stabilne prowadnice teleskopowe z funkcją stop. Prowadnice posiadają specjalne wybrzuszenia, wyhamowujące wsuwanie i wysuwanie. Teraz wszelkie ciężkie naczynia możesz swobodnie i bezpiecznie wyjąć lub włożyć. Zaprojektowany w najdrobniejszym szczególe piekarnik posiada również miękkie domykanie drzwi, soft close. Zawiasy posiadają specjalne tłumiki, sprawiając, że drzwi samoczynnie wyhamowują tuż przed całkowitym zamknięciem. W pełni dostosowany do Twoich potrzeb, zdalnie sterowany, z gotowymi programami, to model piekarnika, który pokochasz od pierwszego użycia. Pozwól sobie na odrobinę wygody.